Słuchajcie, widzowie, Roblox ma awarię. Roblox ma awarię. Chyba. Bo gdy ja chcę wejść do Robloxa, to mam takie coś. A serwery mają bardzo mało osób. Patrzcie. Taka popularna gra Legend of Speed, która zazwyczaj ma jakieś 2-3 tysiące, ma tylko 758 graczy. Ja wiem, że jest dziewiąta. Ale o tej godzinie przecież na drugiej części świata jest... Boże, teraz liczenie. 19. Chyba. Więc powinno być jeszcze bardzo dużo osób. Nie wiem, ale ja lubię tą grę i patrzcie, nie mogę w to wejść. Strasznie i to strasznie wygląda. X. Patrzcie, jakie to straszne. Pokazuje mi, że nie mam przyjaciół, a mam. Aż 30 coś. Czego z dwoma nagrywałem już odcinek. Z czego dwoma... Jak to się mówi? W sensie, co ja gadam? Ogólnie to z dwoma przyjacielami z Robloxa nawet gram często, a reszta to dodałem nie wiem czemu. Po prostu dali mi zaproszenie, no i co? No i co dodałem. Dobra, no i jak widzicie, nic się nie dzieje. Więc bardzo dziwne, a ja lecę wam tym wrzucić film. Nara.